Cześć z tej strony, co nami Zapraszam na drugi odcinek Call of Duty Modern Warfare 2 Remastered. Kurwa. O ty, kurwo. Kierowca mi rozpierdzają. A ty, kurwo, szła to jebała. Ja ci zaraz dam. Nieładnie. Dwa wszyscy ludzie. ludzie popiętalają. Dobrze, że muszę strzelać do nich. Muszę chyba trochę szybciej zapiertalać za nim. do No i chuj. Aha, muszę biec za nim, no. A, czyli Zobacz, muszę go gonić cały czas. Wybrydalać.

Kurwa, te wl są straszne. To jest kurwa tyle ludzi, że to jest chuj. Z broniami i ze wszystkim kurwa. Ty kurwo jebana. bało. Dobra, kolejny. Tak, kolejny. Wypierdalać mi. Dobra, przeładuję. Hej, co jest do kurwy? Ja pierdolę. Pierwszy biur, wypierdalać mi stąd Sfele, i pane Patrz, co jest kurwa? Aby Sfel, Chodź tu Aha. Moje bału, uje dobra, leżą o tu się odpierdala? Uwa, no. Dobra, kolejny. Jak ja mam tam kurwa przejść, jak tu w pizdu ludzi jest? No bo jebać? was? Kurwa jebany. No teraz. Wyjdź kurwo Pojebałuj Po co je panie jest? Cwele Tam jest Gdzie oni a Tam Jeszcze kurwy żyją Pierdolone dziwki. No co jest kurwa Ja piedolę Tutaj? No sobie dać od tego. Grubo kurwa, grubo. Są cweluchy. Tam jest cweluch. Tu jest fel, tu są dwa cfeluchy, trzy cfeluchy nawet. Jeszcze jeden kurwa z tym pitlantnikiem. Kolejny, tam jest fel. Ej, jak ja to mam kurwa sam zrobić? Ja pierdolę! Przecież to jest kurwa. Chuj, czekaj. Gdzie ja kurwa jestem? Tutaj. Tam są. Czekaj. Tam zabici. Muszę tę beczkę rozjebać. Czekaj. Żeby sobie oczyścić teren i dopiero iść. Bez kurwa... Przejebane. Pierdolone, Ja pierdolę, co tu się kurwa odpierdala? Pojebało? Tam jeszcze nie był. Dawać kurwy Tu jest kurwa, tu jest kolejna kurwa Z koszulką barcelony w tych fewelach jest przejebane C tam jest jeszcze celu był jeden Czekaj kurwa, czekaj A nie, tam jest mój gość Dobra, o, jest kolega Jest kolega, będzie trochę raźniej że tak powiem, sobie Patrz. A. Wypierdalać nie Kurwa, tu kurwa coś się odpierdala, z każdej strony jakieś cepy są. Może kurwa uważać zaraz. Z każdej strony wyskoczyć chuje je ale się Barcelona kurwa strona Tak coś myślałem Tam jest celu Chodź tu celu Kolejny, kolejny Gdzie są celu jeszcze? Tam jest patrz co są. Kurwa jebana A ty kurwa, Ja pierdolę, jeszcze cwelu kolejny Kurwa pies mnie zabił, no ja pierdolę. Pies ma lepszą moc od celi zajebany. Wypierdaj.

Dziękuję kurwa, kurwa z każdej strony pojebały ich Skurwa, z każdej strony zajebane Pierdolone kurwa w tele zajebane tu Muszę chyba po schodach iść.

Tam może jakoś wejść kokuro jak? Tutaj chyba. Lecz, jak to jest Pau, pierdolone. Boże Kurwa jak ja to mam sam przejść wszystko czekaj, Tam, Tam czekaj, czekaj, はい。 Czekaj, już tak piszcie, zagrać

Jakie o przemieszczanie się! Proszę o przemieszanie się! I kurwa Nie widzę się! Pierdolę ci Nie wyjdę, kurwa Nie Pierdolimy. ja pierdolę co się! się! Tylko ty kurwa szczeleżysz do mnie okay. jeszcze, czekaj Pujebało Nie mam naboi do kurwenędzy A jest ciężko trochę Czekaj, gdzie oni kurwa by wyłachili? Czekaj. Czekaj jest fel, hość tu, szmatą Czekaj

perder a escalão Ele vem rodar o tu muszę A wykurwy Kurwa nie ma broni innej. <laughs> o. Dobra, teraz kurwa. Jowo. Kurwa nie tutaj, tam miałem ich. Jebana! Ja nie wiem skąd rzucili w ogóle nie.

Zajebane Kurwajebane, co tu się nurdala Ja pierdolę! Zajebane, co tu Zajebane Estou vendo um inimigo ali em cima na esquerda. Ja pierdolę, to jest serio. Tu jakieś dwa pistolety, tak chuj tu pa... Ja pierdole, co jest? Nie mogę tam wejść. Czekaj kurwa, tu musi być jakieś wejście, nie? Jakieś terapia, coś takiego? He's gonna go away No he's not front runner this is Bravo 6 We've got the package yes, I repeat mods. we have got the package so Command on. On. Send the chopper Coordinates to Fog Bollocks the skies are clear send the chopper now Command's got their head up their arse We're on our own We're reading 70 bogies in your sector. Please verify. <laughs> Very funny, station. That's a big negative over. Yeah, it might be a glitch in one of the ACS modules. San Bravo, be advised running diagnostics to scan for malfunction. The skies are clear, station. You've got yourself some phantom dots. Over. Zulu X-ray 6. Signs in your sector of some 100 bogies. Please advise. Negatory station. Scope is clear. I don't know what to tell you. The solar interference? Heavy sunspot activity today. Sierra Delta, uh, we may have a minor ACS fault here. Do you have anything on your scope? They're everywhere! Sierra Delta, repeat! Fire jets over I-95! How the hell did they get through? Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector. I read you. This is 1st Battalion, 75th Ranger Regiment. Sergeant Foley. Acting commander of 1021. Do you copy? Over. All stations be advised. Satellite surveillance has to są maki czwarty dzień. Dobra, będę kończył, bo nadzieję, że się podobało. Cześć.